Witajcie, kochani. Obiecałam Wam jakiś czas temu, że opowiem Wam krótko, dlaczego nigdy do tej pory niczego nie nagrałam i dlaczego to <laughs> nagranie jest dla mnie dość przełomowe. Ale tak naprawdę chciałabym, żeby ten materiał Was zainspirował do rozwoju, do przekraczania swoich granic, do sięgnięcia po życie, jakiego zawsze dla siebie chcieliście. Ok, więc zacznijmy krótko od mojej historii. Mm, jako mała dziewczynka e, bardzo często byłam angażowana w różnego rodzaju wystąpienia szkolne, przedstawienia, akademie, konkursy recytatorskie, teatrzyki. I zresztą bardzo to lubiłam, bo uczenie się dużych partii tekstu nie sprawiało mi problemów i bardzo lubiłam też występować przed ludźmi. Do dnia, w którym w szóstej klasie zostałam zaangażowana do akademii na cześć naszego patrona. I w trakcie mówienia wiersza zapomniałam swojej kwestii. <laughs> Coś mnie rozproszyło chyba i ten moment trwał wieki. Ja w przerażeniu próbowałam sobie przypomnieć dalszą linijkę wiersza i pamiętam ten wstyd, to rozczarowanie, to zażenowanie i też poczucie winy w związku z tym, że zaufał mi opiekun, który zaangażował mnie do przedstawienia, a ja zawiodłam go. I w końcu ktoś z tyłu podpowiedział mi dalszą linijkę wiersza. Ja już z nieskrywanym smutkiem i żalem <laughs> dokończyłam to, ten wiersz. I ktoś powie, że to nic wielkiego, że byłam tylko dzieckiem. Natomiast ja od tego czasu nie tylko um, nie wzięłam już udziału, odmówiłam wszelkiego udziału w jakichkolwiek wystąpieniach szkolnych. Jakby ta trauma, ten stres wpłynął na, też na, na inne obszary mojego życia. Oczywiście na to złożyło się też dużo innych trudnych doświadczeń w moim życiu, o których nie będę tutaj teraz opowiadać, ale one sprawiły, że ja stałam się nieszczęśliwym człowiekiem. Ja zaczęłam panicznie bać się a, oceny innych ludzi, zaczęłam panicznie bać się referatów, prezentacji um, i wszelkiego rodzaju wystąpień publicznych. Zaczęłam wątpić w siebie i w swoją wartość. Ja przestałam praktycznie podejmować nowych wyzwań w obawie, że nie podołam, że nie dam rady, że zawiodę kogoś. I tak dosłownie przebrnęłam przez liceum, przez studia, przez pracę zawodową. Ja nigdy nie zapomnę, jak mojej pierwszej pracy, kiedy wszystko było dla mnie nowe, co oczywiście jest normalne, ale ja byłam przerażona. I zadawałam miliony pytań mojej koleżance, która już potem z nieskrywanym zniecierpliwieniem powiedziała do mnie: Monika, ty musisz przestać się bać.
I wtedy to bardzo mnie dotknęło, ale dziś ja rozumiem, że ona miała rację. Ja zaczęłam bać się niemal wszystkiego. Pamiętam, jak na jednym z wykładów już po studiach, kiedy wykład się skończył, była ta część na pytania i ja zdecydowałam, że chcę zadać pytanie. I wtedy moje serce zaczęło walić jak oszalałe, jakby gonił mnie tygrys. I ja złapałam się za głowę, mówię: Monia, no co ty? Przecież to jest tylko pytanie. Ale ja się bałam, czy to pytanie nie będzie głupie, czy ja będę potrafiła je poprawnie wyartykułować, nie wiem. W każdym razie ja nie zadałam tego pytania na forum, tylko poszłam do prelegenta i zapytałam go osobiście o to, co chciałam. A i tak się stresowałam. I ja zrozumiałam, że ja już prawie nie potrafię funkcjonować w społeczeństwie. Zamknęłam się na ludzi. Niemal każdym człowieku upatrywałam zagrożenia, nie znosiłam swojej pracy i zaczęłam chorować, bo żyłam życiem, jakiego nigdy dla siebie nie chciałam. I pomimo, że od tego czasu już dużo się zmieniło i ja jestem innym człowiekiem dzisiaj, to kiedy zaczęliście sygnalizować mi, że chcielibyście mnie usłyszeć, zobaczyć, spotkać się, poznać mnie na moich warsztatach, moje serce naprawdę było przeszczęśliwe, ale mój umysł, delikatnie mówiąc, był zaniepokojony. A co jeżeli ktoś zada mi jakieś pytanie, na które nie będę znała odpowiedzi? Co jeżeli ktoś poprosi mnie o pomoc, ja nie będę potrafiła pomóc? Co jeżeli ktoś mnie zakwestionuje, a ja nie będę miała riposty? Co jeżeli ktoś wyśmieje to, co wyznaję? Nie. Lepiej siedzieć tu w domu, nie wychylać się. Ale pewnego dnia w medytacji wyobraziłam sobie, że prowadzę taki warsztat i że jesteście ze mną, że dzielę się z wami informacjami, które was inspirują, które otwierają wasze serca, podnos- podnoszą was na duchu. Wyobraziłam sobie, że rozwijamy się razem, że wymieniamy się przemyśleniami, doświadczeniami i nawet wzruszamy się <laughs> razem do łez, bo tak dobrze, komfortowo i bezpiecznie czujemy się razem. I ta wizja poruszyła mnie tak bardzo, że, że ja zrozumiałam, że ja naprawdę tego chcę i że jedyne, co mnie przed tym hamuje, to mój głęboko zakorzeniony strach z dzieciństwa przed oceną, przed porażką i moje ograniczone przekonania na mój temat, że sobie nie poradzę, że nie potrafię, że nie dam rady, bo jestem niewartościowa. Ja wtedy stało się dla mnie jasne, że na drodze do swoich marzeń stoję ja sama.
Więc zaczęłam zadawać sobie pytania, a co jeśli? Co jeśli ja mogę więcej niż mi się wydaje? Co jeśli to, w co uwierzyłam o sobie, nie jest prawdą? I co jeżeli się odważę? Wiecie, ja sobie zaczęłam wyobrażać, że ja występuję na scenie przed tysiącami ludzi i że idzie mi wspaniale. I w związku z tym, że umysł nie odróżnia wyobrażenia od rzeczywistości, ja się tym ogromnie stresowałam. Ale zauważyłam, że z każdym kolejnym razem mój strach staje się mniejszy. I on zmalał do tego stopnia, że ja byłam dzisiaj w stanie usiąść tutaj przed kamerą i mówić do Was, nagrać to nagranie bez drżącego głosu, bez trzęsących się rąk, nie dbając za bardzo o makijaż. Ja po prostu dwa miesiące temu nie byłabym w stanie jeszcze tego zrobić. A dziś siedzę tu. To uzmysłowiło mi, że my, ludzie, żyjemy w niewidzialnych klatkach swoich przekonań i że możemy tylko tyle, ile wierzymy, że jest dla nas możliwe, nic ponadto. Jeżeli czegoś chcemy, na przykład pieniędzy, ale tego nie mamy, to znaczy, że mamy blokujące nas przekonanie. Na przykład nie umiem zarabiać pieniędzy. Widzicie, nasz umysł nie jest w stanie podtrzymywać dwóch sprzecznych przekonań. Mogę i nie mogę. Musimy wybrać to przekonanie, które będzie nam służyć i które będzie wspierać nas w rozwoju. Więc ja zrozumiałam, że ja muszę oswajać swój strach i wypierać te brednie, w które o sobie uwierzyłam. Ja zrozumiałam, że mój umysł został zaprojektowany po to, żeby mnie chronić. I on zawsze będzie komunikował mi, słuchaj, jeżeli to zrobisz, możesz cierpieć. Ktoś cię może skrytykować, coś się może stać niebezpiecznego. I ja jestem mu za to ogromnie wdzięczna. Ale z drugiej strony rozumiem też, że on po pierwsze mówi mi nieprawdę o mnie, że nie umiem, że nie potrafię, a po drugie boi się tego, co inni, często obcy ludzie mogą o mnie pomyśleć. Jakbym wciąż była tą małą, bezradną dziewczynką, która sobie nie poradzi. A przecież tak nie jest. To, że ktoś źle mnie oceni albo że mnie wyśmieje, nie powstrzyma mnie przed tym, żeby pomagać ludziom, którzy mnie potrzebują.
Ja nie zadowolę każdego i nie mam już takich ambicji. Nie każdy mnie pokocha, nie każdy mnie zaakceptuje, ale ja już o to nie dbam. Ja nie szukam miłości na zewnątrz. Ja jestem miłością, akceptacją, swoim wsparciem. Jestem źródłem wszystkiego, czego potrzebuję. Ludzie, którzy są dla mnie, zostaną przy mnie. A ci, którzy nie chcą mnie wspierać, niech idą dalej. <laughs> I niech szukają szczęścia gdzie indziej. Tak ma być. Właśnie tak ma być. Ja nie pozwolę, żeby strach przed opinią innych i niewiara w siebie paraliżowała mnie i powstrzymywała przed osiągnięciem moich marzeń. Ja nie czekam na pozwolenie od świata, bo świat może mi go nigdy nie dać. Ja nie pytam o pozwolenie, czy mogę być sobą i robić to, co chcę. Ja to po prostu robię. Oh, więc chcę zadać Ci dzisiaj niewygodne pytanie. Jak długo jeszcze będziesz się bać, nie wierząc w siebie, bojąc się opinii innych, często obcych ludzi i odkładając swoje życie na później, jak długo jeszcze będziesz sobie to robił? Zrozum, to co inni ludzie pomyślą o tobie, to jest ich problem, nie twój. To, że ktoś nie zrozumie twoich marzeń, twoich pasji, twoich planów, twojej decyzji, twojej wizji, nie ma znaczenia, bo twoja wizja została dana tobie, a nie im. To ty masz ją rozumieć i ty masz ją chronić. Często dzieje się tak, że nie jesteśmy wspierani w swojej drodze. Czy myślisz, że ja mam hordę ludzi za sobą, którzy mnie wspierają? Nie. Czy jest mi ciężko? Bardzo. Ale czy to jest powód, żeby się zatrzymać, żeby się poddać? Czy ty chciałbyś, żebym ja się poddała w którymś momencie i nie stworzyła swojego bloga? Nie pisała tego wszystkiego, co pomaga? Mam nadzieję, że nie. Bo ja tak bardzo chcę, żebyś ty się nie poddawał, żebyś siebie nie skreślał, żebyś o siebie zawalczył. Twoje życie należy do ciebie i możesz przeżyć je tak, jak chcesz. Jesteś wystarczająco dobry, wystarczająco inteligentny i wystarczająco silny. Obudziłeś się dziś kompletny. Jesteś dokładnie taki, jaki miałeś być, choć nikt ci tego nie powiedział, bo każdy mówi ci, jaki powinieneś być.
Więc ja ci mówię, że jesteś taki, jaki miałeś być i jesteś dokładnie tu, gdzie potrzebujesz być. Więc nie próbuj być gdzie indziej i nie próbuj być kimś innym. Nieważne jest, ile masz, ale co zrobisz z tym, co masz. A wszystko, czego potrzebujesz, masz w sobie. I może jeszcze tego nie rozumiesz, że bardziej niż ty siebie potrzebujesz, ja ciebie potrzebuję. Świat ciebie potrzebuje. Przyszedłeś tu dlatego, że masz coś, czego nie mam ja, nie, czego nie ma nikt inny. Jesteś wyjątkowy, niepowtarzalny, niepodrabialny. Dlatego jesteś potrzebny. Może mnie, może twojemu dziecku, twojemu partnerowi, twoim przyjaciołom, twojej rodzinie, może twojej firmie, miastu, państwu, może całemu światu, nie ma znaczenia. Jesteś potrzebny. I co z tym zrobisz? Podzielisz się z nami swoją wyjątkowością, czy zabierzesz ją do grobu? Ja wierzę głęboko w to, że każdy z nas przychodzi tutaj po to, żeby sprawić, żeby to miejsce stało się lepsze niż przed jego przyjściem. I nie chodzi o to, żeby zmieniać świat. Wystarczy, że zmienisz życie swoje i swoich bliskich, bo ostatecznie oczywiście do jakiegoś stopnia chodzi o nas. I jesteśmy tutaj dla siebie, ale przede wszystkim jesteśmy też po to, żeby wspierać się nawzajem, żeby kochać siebie, żeby dawać sobie wartość. Odważyć się i zbuntować to nie jest łatwe zadanie. Ale ja ci nie obiecywałam, że będzie łatwo, pamiętasz? Obiecałam ci, że będzie warto. Wolność pochodzi z wnętrza. Więc uwolnij siebie, pozwól sobie skoczyć. Weź ten strach ze sobą, ale niech on siedzi z tyłu, bo za kierownicą siedzisz ty. Nie pozwól życiu przytrafiać się tobie, tylko weź sprawy w swoje ręce. Nie odkładaj swojego życia na później, bo twoje życie dzieje się teraz, a jutro nie jest obiecane nikomu. Zawalcz o siebie, bo zapewniam cię, że od dnia, w którym tu przyszedłeś, zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Nie odbieraj sobie tego.
Ja bałam się bardzo tej drogi. Bałam się rzucić pracę. Bałam się publikować. Bałam się wywrócić swoje życie do góry nogami, ale właśnie dzięki temu jestem dziś zdrowym i szczęśliwym człowiekiem. Ja już nie mogłam dłużej tak żyć i nie żałuję. I skoro ja dałam radę, to wiem, że ty też dasz radę, bo tak zostaliśmy zaprojektowani, żeby tutaj przyjść i dać sobie radę. Jesteśmy razem w tej drodze i obiecuję ci, że damy radę. Dziękuję, że jesteś w moim życiu.